Witajcie. Dziś przedstawię Wam test wiertarko-wkrętarki udarowej PSBSA 20 Li A1 po 2 latach użytkowania. Test rozpocznę od wkręcenia kilku śrub typu farmer 40 mm w blachę oraz w klocek sosnowy. Jak widzicie, wkrętarka Parkside daje sobie radę. Teraz zrobimy test z wykręcaniem.
Jak widzicie, urządzenie to daje sobie spokojnie radę z wkręcaniem tego typu wkrętów do blachy. Kolejnym testem będzie test wiercenia w sosnowym krawędziaku. Jak widzicie, bardzo dobrze daje sobie z tym radę. Teraz będziecie widzieli test wiercenia w metalu, w metalowej blasze. Jak mieliście okazję zobaczyć, wierci bardzo ładnie w blasze takiej okuciowej, na którą stosuje się w deskach okapowych. Kolejnym testem będzie wiercenie w cegle pełnej. Żeby zacząć, to musimy przestawić oczywiście urządzenie na udar.
Jak mogliście zobaczyć teraz, ładnie element został rozwiercony na zewnątrz, także nie ma żadnych problemów z wierceniem, tak samo w ścianach ceglanych, pełnych. Ostatnim testem, który dzisiaj zrobię i przedstawię Wam, będzie wiercenie w klocku bukowym, suchym klocku bukowym. Zobaczymy, jak sobie wiertarko-wkrętarka Parkside poradzi. Jak mogliście zobaczyć, bardzo ładnie wierci, bez żadnych problemów. Tak samo i w suchym klocku bukowym. Podsumowując ten test wiertarko-wkrętarki akumulatorowej udarowej Parkside PSBSA 20 Li A1, mogę powiedzieć tylko tyle, że urządzenie jest bardzo dobre. Jak sami mogliście zobaczyć, sprawdza się jak i do wkręcania, tak i do wiercenia, jak i w metalu, w cegle pełnej, tak i w bukowym kawałku drewna, suchym bukowym kawałku drewna.
Jedynym mankamentem, który zauważyłem po 2 latach użytkowania tego urządzenia, jest to, że futerko przy odkręcaniu samo się popuszcza i jest po prostu problem taki, że nie trzyma, co powoduje, że przy wykręcaniu dosyć często trzeba po prostu brać i futerko jeszcze raz dokręcać tutaj. W słowach podsumowania powiem jeszcze tak, że jest to bardzo dobre urządzenie, ma bardzo fajny stosunek ceny do jakości. Po 2 latach użytkowania nie miałem z nim żadnych problemów. Mogę szczerze polecić to urządzenie do zakupu. Jeśli będziecie chcieli oczywiście zostać na dłużej ze mną i oglądać kolejne testy, to subskrybujcie mój kanał. Także dajcie lajka. Widzimy się w kolejnym teście. Cześć, do zobaczenia.